Atari 2600 w Polsce w latach 90. bardziej znany był jego klon, czyli po prostu chińska podróba o nazwie Rambo. Była to moja pierwsza konsola zakupiona na jednym z licznych w tych czasach bazarów. No i z tego co pamiętam, był to jeszcze okres przed denominacją złotego. Koszt takiej konsoli wynosił mniej więcej 500 tysięcy złotych, czyli równowartość 50 złotych. Dlatego przez dłuższy czas zbierałem na mój wymarzony przedmiot, aż w końcu pewnego pięknego czerwcowego dnia udało mi się ją zakupić. Oczywiście po dokonaniu tak poważnego zakupu musiałem demonstracyjnie przejść przez całe osiedle z konsolą pod pachą, co wzbudziło na dzielni spore zainteresowanie wśród moich rówieśników. Po 26 latach znowu dopadła mnie nostalgia i postanowiłem nabyć tym razem już oryginalnego Atari. Także dzisiaj zrobię małe porównanie pomiędzy dwiema konsolami, Junior z systemem PAL i Darth Vader z systemem SECAM. Przed zaprezentowaniem obu konsol pokrótce wyjaśnię, czym różni się obraz wyświetlany w systemie PAL i w systemie SECAM. Posłużę się przykładem gry River Raid pokazaną na tym zdjęciu w dwóch systemach. W systemie SECAM nie wygląda to za pięknie, żarówiaste i agresywne kolory aż kłują w oczy. Chciało ażby się zapytać, dlaczego to wygląda tak masakrycznie. Dzieje się to za sprawą palety kolorów używanej przez SECAM. PAL wyświetla 104 kolory w różnych odcieniach, natomiast SECAM posiada paletę tylko 8 kolorów. Dlatego gry na konsoli SECAM wyglądają jak z dupy wyjęte. Jak widać na mapce, Francuzi i Rosjanie mieli przesrane, jeśli chodzi o grę na 2600. W dzisiejszym porównaniu zabraknie jedynie konsoli NTSC. Jednakże jest to system wykorzystywany jedynie w Ameryce Północnej i trochę w Południowej. No i raczej ciężko by było u nas w Europie nabyć taką konsolę. Tak więc nie przedłużając, przejdę teraz do prezentacji moich perełek. Zestaw Darth Vader wraz z joystickami, zasilaczem i grą udało mi się nabyć w dosyć dobrym stanie. No poza drobnymi szczegółami, które wam za chwileczkę pokażę. Pomimo prawie 40 lat plastiki i przełączniki trzymają się bardzo dobrze. Widoczne jest jeszcze nawet logo Atari. Całość trochę przybrudzona, jednakże nie widać tego aż tak na czarnej konsoli. Swoją drogą ciekawi mnie, jak będzie się prezentować PS5 po takim czasie. Konsolę podłącza się do telewizora jedynie za pomocą kabla antenowego VHF. W ten sposób też podłączałem moje Rambo do Elektrona C382. Natomiast w tym odcinku odpalę sprzęcior na znanym już z filmików o PS1 i PS2 Thompsonie. Posiada on również wejście antenowe starego typu. W tylnej części konsoli znajdują się dwa wejścia na joysticki, dwa przełączniki trudności rozgrywki pomiędzy nowicjuszem i ekspertem, gniazdo zasilania na zasilacz. W tym egzemplarzu brakuje przełącznika częstotliwości pomiędzy kanałem drugim i trzecim.
Całość konsoli jest banalnie prosta do rozłożenia, wystarczy odkręcić tylko 4 śrubki. W odróżnieniu od wersji Junior kabel antenowy można tylko odłączyć od płyty po rozebraniu konsoli. Tak natomiast Atari prezentuje się po rozłożeniu. Mamy tutaj górną pokrywę ze wstawką na przełączniki, płytę główną z przełącznikami, stabilizatorem napięcia i innymi pierdołami. W tym miejscu jest podłączony kabel antenowy, o którym wcześniej wspominałem. Jak widać, konsola jest z 1982 roku i działa w systemie SECAM. Dziwi mnie tylko, dlaczego na naklejce z numerem seryjnym nie było takiej informacji. Na szczęście poczciwy Thomson obsługuje również SECAM, także nie będzie problemów z dostrojeniem sygnału. Reszta mikroukładów na płycie znajduje się pod tym kawałem blachy. W zestawie znajdują się również dwa oryginalne joysticki. W Rambo używałem innych z przyciskiem na drążku, które w bardzo szybkim czasie się połamały. Gówniane joysticki od Rambo wymieniłem na Quickshota. Gra na tym joysticku to była czysta przyjemność. Nie pamiętam modelu, ale był dokładnie taki sam jak na zdjęciu. Teraz będę miał okazję sprawdzić, jak się gra na takich maleństwach. Do konsoli ponadto jest dołączona gra Moon Patrol. No i tutaj zaczyna się pierwszy problem, ponieważ brakuje tutaj nóżek odblokowywujących zaślepkę slotu na kartridże. Powinny się one znajdować w tych miejscach. Niestety sprzedawca nie raczył o tym poinformować, dlatego będę musiał wyjąć płytkę znajdującą się w środku, aby odpalić grę. Brakujące elementy kartridża powinny wchodzić w otwory znajdujące się tutaj, tym samym zwalniając zaślepkę slotu. Bez tych elementów za cholerę nie uda mi się umieścić kartridża na swoim miejscu bez jego rozbierania. Kolejnym elementem sprawiającym problem jest zasilacz, na którym było zwarcie, a to za sprawą widocznego tutaj gniota na przewodzie. Niestety nie zauważyłem tego przed podłączeniem zasilacza do sieci. No i taki finał, że szlag go trafił i na chwilę obecną nie jestem w stanie go naprawić. Na szczęście reszta kabla z końcówką jest w dobrym stanie. Zastosuję tutaj więc jakiś zamiennik o podobnych parametrach, czyli zasilacz 9,5 V i natężeniu 650 mA. Jest to zasilacz od myjki ciśnieniowej Kärcher. Posiada on oczywiście inną końcówkę, którą zamienię na tą od Atari. Przed przelutowaniem nowej końcówki sprawdzę tylko wartość napięcia na tym zasilaczu. Multimetr pokazuje wartość trochę ponad 10 V. Nie jest to jakieś duże odchylenie, w szczególności, że pod obciążeniem konsoli ta wartość może spaść, dlatego myślę, że będzie się świetnie nadawał jako zamiennik. Długość oryginalnego przewodu wynosi około 10 metrów, dlatego go sobie troszeczkę skrócę. No jak widać, kiedyś było na bogato, a teraz jakikolwiek kabel ledwo starcza do gniazdka. Przy końcówce zostawię sobie tylko lekki zapas. Teraz tylko pozostało zlutować wszystko do kupy i powoli mogę się brać za odpalenie konsolki.
A tak oto przedstawia się wnętrze kartridża po rozebraniu. Jest to mała płytka, którą teraz będę mógł włożyć do slotu. Podobnie wygląda karta umożliwiająca grę z kart SD. Na Allegro można taką nabyć w cenie 70 paru złotych. Jednak z zakupem trzeba się spieszyć, bo znikają jak świeże bułeczki. No i teraz bezproblemowo będę mógł umieścić kartę na swoim miejscu. Ważnym elementem przed podłączeniem konsoli do telewizora jest sprawdzenie, czy wtyk antenowy nie jest już zaśniedziały. W razie potrzeby można go łatwo oczyścić za pomocą drobnoziarnistego kawałka papieru ściernego. Tym razem jednak obędzie się bez włączania prądożernego kineskopowca. Bravia też obsługuje system SECAM, tak więc myślę, że uda się na tym sprzęcie odpalić konsolę. Teraz tylko pozostało dostroić telewizor do częstotliwości wysyłanej przez Atari. No i super, udało się uruchomić staruszka na współczesnym sprzęcie. Joystick również w dobrym stanie, reaguje na wszystkie moje ruchy. Jeśli chodzi o kolory wyświetlane przez SECAM, są one bardzo ostre i mocne. Przypomnę, że paleta składa się jedynie z 8 kolorów. W niektórych grach jest to jeszcze do zniesienia, jednak w innych króluje wściekły żarówiasty róż, bardzo umilający rozgrywkę. Dlatego chyba we Francji konsola nie cieszyła się dużą popularnością, a tak to już wygląda na losowych pozostałych grach. A teraz już pora na wypakowanie i zaprezentowanie wersji Junior z systemem PAL. Gdzieś w gęstwinie porwanych szkolnych zeszytów powinna się ona znajdować. Swoją drogą pierwszy raz spotykam się z tak pomysłowym zabezpieczeniem, oby było ono skuteczne. No i tutaj pierwsza część zestawu, czyli pad w wyśmienitym stanie. Następnie mamy kartridż zawierający 32 gry na Atari. Zasilacz, mam nadzieję, że tym razem bez niespodzianek. No i główny bohater, czyli Atari 2600 Junior.
Stan konsoli jest naprawdę wyśmienity, nie mam się do czego przyczepić. Jedynie pasek z logo jest troszeczkę obdrapany. No i jest tu jeszcze kabel antenowy do podłączenia konsoli. Zestaw jest naprawdę fajny, do pełni szczęścia brakuje tylko drugiego pada i oryginalnego pudełka. Po podłączeniu Juniora okazało się, że obraz mocno śnieży. Prawdopodobnym winowajcą jest zapewne przewód antenowy. Jak udało mi się ustalić, przyczyną był słaby styk przy wtyczce antenowej. Najprostszym rozwiązaniem wydawałoby się zakup nowego kabla, jednakże ani na Allegro, ani w sklepach z elektroniką nie udało mi się znaleźć kabla takiego typu, dlatego jedynym rozwiązaniem jest zmontowanie go za pomocą kabla koncentrycznego oraz dwóch wtyczek cinch i antenowej. Nowego kabla niestety nie posiadam, no chyba żebym upierdolił kawałek od satelity. Wolałem jednak jeszcze powstrzymać się od tego desperackiego kroku i postanowiłem wykorzystać stary kabel. Jest już o wiele lepiej, ale obraz jeszcze delikatnie śnieży, dlatego chyba nie obędzie się bez wymiany kabla w niedalekim czasie. Kolory w systemie PAL już są o wiele bardziej stonowane i delikatne. Jak dla mnie o wiele lepiej wygląda to na tej konsoli. Jakby nie było, system PAL ze swoją paletą kolorów tutaj wygrywa. Szkoda tylko, że nie mogłem jeszcze porównać systemu NTSC, gdzie pewnie wyglądałoby to jeszcze lepiej, ale pewnie zrodziłoby to kolejny problem, ponieważ potrzebowałbym do tego telewizora obsługującego ten system, no i to już gra nie warta świeczki, no chyba że dla jakiegoś wielkiego pasjonata kolekcjonera. Jeśli chodzi o mnie, to na pewno konsolki nie będą się kurzyły, szczególnie Junior, bo na Darth Vaderze nie wiem, czy zdołam długo pograć. Chociaż kto wie, może w Secamie jakieś gry będą lepiej wyglądać. I chociaż ceny wspomnianych konsol mogą trochę uszczuplić nasz domowy budżet, to jednak poleciłbym zakup takiej konsolki grającym kiedyś na Rambo w latach 90. Jest to naprawdę fajna podróż w czasie, móc znowu pograć w ulubione gry. Oczywiście są też emulatory takie jak chociażby Stella, ale według mnie to już nie jest to samo. Kończąc dzisiejszy odcinek, zapraszam Was bardzo serdecznie na mój facebookowy fanpage. Znajdziecie tam informacje na temat moich projektów retro komputerów, zapowiedzi nowych odcinków, powiadomienia o nowych, testy i naprawy retro sprzętów. Także zapraszam, link do strony znajdziecie w opisie. A w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się, cześć!